Siemka, tutaj Marcin PF i dzisiaj oto i nasz trzeci odcinek Dont'Starve. Tego samego dnia, no właściwie nie wiem, bo się ciekawe, ile będzie przesyłało. Dzisiejszy odcinek będzie trochę krótki, ale tam będzie i może ciekawie, może i nie. Ale wiem, że sobie zrobimy grilla. Właśnie. <laughs> Przypomniała mi się nazwa akurat wtedy, kiedy skończyłem drugi odcinek. No. Warto obejrzeć drugi odcinek i pierwszy, bo są ciekawe ruchy, ale nie wiem, dobra. Mamy piąty dzień. Jolo. Kurde, mój komputer dyszy. Poczekajcie chwilę. No, właśnie to. Jak to ciekawe, czy znajdziemy to takie jebutne drzewa, takie bez liści. Już prawie, tylko sobie jeszcze myszkę poprawię. Byśmy mieli wungiel. Bo wungiel to jest bardzo przydatny. Dobra, jestem. Okej. Ciekawe, czy będziemy... Jakie logi? No, aha, bo ładowarka odpięta. Czekajcie. Jeden. Kurde. Dobra, to zbieramy sobie na ten wungiel. Potrzeba nam tak dokładnie 6 tego wungla. Jeszcze 3 takie staki. No dobra. Zresztą zrobimy sobie teraz. Czekajcie. Raz. Dwa. Jeden. Trzy. No, akurat się dzień zrobimy, no bo mamy mini laga. No, bo to się loadinguje save świata. Chyba czego? Zawsze potrzebny save. Czekajcie chwilę, bo naprawdę. O, to długo. To coś wyjątkowego może będzie. Dobra. My mieliśmy grilla sobie zrobić. To najpierw obetniemy te jebutne drzewa. Nas nie straszyły. Po jakiejś chwili jeszcze gigant się stanie. O, to by było naprawdę. Zawał serca. Dobra. Nasz odcinek, tak, drugi, już jest w trybie przesyłania. No już się przesyłam. Mogę pokazać. Poczekajcie, poczekajcie.
Dobra. Jeszcze się odcinek przesyła. A ja bym Sigma PF. Ja chcę węgiel. Dobra. Wszystko jasne. Czekajcie. I dobra. No to musimy poszukać naszego tego, takie drzewka. Właśnie nikt mi nie powiedział o tym. Fuck yeah. Fuck you. O, yeah, baby. Jak ja się cieszę. Te giganty się spieprzą. Dobra. Fuck yeah. Ktoś mi chyba Ej, nie odpinać ładowarki, bo kręcę filmik. Dobra, jestem. O, mamy. Ty już mamy 6. Aha, bo ja zapomniałem spalić. Fuck you. Yeah, baby. Spalą się wszystkie. Nienawidzę tych drzew. Fuck you. O, nawet mamy ptaka. Szlak. Ej, no kto mi odpina? Jezu, czy oni są? Odpinają mi ładowarkę. Dobra, moglibyśmy już tak zrobić, co? Bo możemy. Fuck yeah, możemy. Dzięki temu możemy robić jakieś tam dodatkowe jedzonka, czy coś w tym stylu. Tam mam, zobacz. No, klopsiki. Główienka jakieś tam fajowe. Myślę, to jest zajebiste. <laughs> Dobra. To my sobie stworzymy to. Fuck yeah. Nigdy tego nie miałem. Już. Wstyd mi za to. Dobra. Wow, możemy piec sobie. Możemy to upiec. Nie możemy. A to możemy... Możemy? Nie gadaj. Szlak. Właśnie, to sobie upieczemy. Tak. Tak, tak. Aha, chyba wszystko potrzeba. Ha, jebaj, bo możemy. Fuck yeah. Yeah. Ciekawe, ile nam się będzie to tworzyło. Ale wiem, że krótko bardzo. A, zetniemy sobie drzewo w sam raz. Tak zajebiście wygląda.
Ty, chyba jednak coś muszę z tym zrobić, bo to się chyba nie piecze. Czy węgiel trzeba dać? Nie. Tak chyba się piecze, wiesz? No, chyba się piecze to. Ojej, jest, mamy jakąś zupę. Mamy zupę, ludzie. Nie wiem, co ona nam da, ale się cieszę, bo mamy zupę. No jakie lagi są, no ludzie, jakby mi ładowarki ktoś odpiął. No chyba ktoś odpinał ładowarkę. Ech. Ja się zawsze bałem tej muzyki. Giń! Fuck yeah. Zenek. No dobra. A oni robią kupę i to jedzą? Teraz sprawdźmy z tą zupą. Zupa, zupa. Nie, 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 nie sadź drzewo, bo ja nienawidzę tych drzew. Dobra, wiem, że tak jakby za wcześnie, ale tam zawsze chyba lepiej jest w tym jasności. Z kwiatami to ja myślę, że nic nie zrobimy. A myślę, że tą się zupą, którą zrobiłem, chyba się nie otrujemy. Bo tam dodaliśmy mięso. Ale raczej nie. O kurde, w dupę jeża. Drop. Albo nie, wiesz co, upieczemy sobie, bo nawet możemy. To jak dodamy drewno? Ciekawe, co by się stało. Lolowate to było. Bo jakby się tak też stworzyła zupa. Mamo! Tatuj! A jebebe. Dobra, tam by było jasno. Jak zajebiście jasno. Fuck you. O Matyldo. Tylko żeby nam te grzyby nie przyszły. Dobra, sprawdzamy.
Mamy zupę, ludzie. Próbuję. <laughs> Bo może nie, zaraz spróbuję. Jak będziemy trochę głodni. Możemy stworzyć z motyla? Czyżby może pokarm z motyla? A możemy, ze wszystkiego możemy. Ciekawe, czy z drewna możemy. <laughs> Drewniana zupa, lol. Szkoda, że się nie mogę na podwójnych na przykład plecaków. Dobra, tylko spadł. O, dalej możemy to stworzyć. Ja nie wiedziałem, ale dobra, to jest. To mam już drugi niepotrzebny. To ja, żebyśmy to... A właśnie, moglibyśmy sobie coś zrobić właśnie teraz, takiego może zbójkę? Jak się dam. O jest, 100 euro. Za ile? Ile? 9. Ty, jak on dużo daje. A mało jednak. Jeszcze sobie dwa sprzedamy. Jarmark. Czy coś tam w tym stylu. Mamy dużo drewna. Sprzedamy ile? Uuu, sprzedamy 3. Dobra, jeszcze jedno. Dobra, dupa. Kwiaty. Tu mamy główienko na miękko nam się zrobiło. Ludzie, i naprawdę przyjrzyjcie się. Nie będę tego zbierał. Się muszę najpierw przypatrzeć temu zjawisku natury. Ale naprawdę kupa nam się zrobiła z tego. LOL, jak to wygląda? What the fuck? Aha, na kamieniu jedzą. Laska za śmierć. Ale to fuck, jak dużo do mnie dodało. To ja z tym możemy coś w ogóle zrobić, bo ja nie wiem. Zrobimy... Upieczmy to najpierw może. Cook. Cookie. Cookie. Kamień dodamy. Lol. Ciekawe co by było. What the fuck. Dodamy. Zróbmy am z kwiatów i drewna. <laughs> Nie da się. Może się pajęczyny? Fuck yeah. Dobra, zaryzykujmy i stwórzmy jeszcze z patyków. To się z patyków! LOL! Cooking! Ja, nie no, ja to kocham.
Żebym potem nie żałował, że nie mam żarcia lub czegoś. Lol. To właśnie, zrobilibyśmy sobie to gówienko na miękko. Fuck yeah! Idziemy teraz do tych pszczół. Pszczółki. Pszczółka moja. Sobie lata. Ej, niedaleko. Chomika może... O, fuck. Co ja mam z chomikiem? O właśnie, motyle moglibyśmy sobie zebrać. Tak, co to tutaj jest? Takie... Tak, i tak, i tak możemy przecież zbierać. A może takie coś byśmy... Nie chomik, nie chomik. Zebrali, ale nie, on jest za blisko swojej dziury. Szluk. I no co ty się przybliżasz tak? Kolego! Kolego! A, i tak, i tak mamy obok. Się pieprz. Debil. Co, on myśli, że ja będę na niego czekał? Kurde. O, może i ty, skarbie. Ja pierdzielę. Są szybszy. Co? To nic nie daje. No nie gadaj, ziom. Nie, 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 nie bij. A gdzie są właśnie te muchy, czy coś w tym stylu? Pszczoły. Gdzie? Gdzie polazli se ta? Dobra, zaryzykujmy i se pójdźmy w głąb jasnej dupy, dobra. Biegniemy przed siebie. No co? Tutaj też nie ma? What the fuck, gdzie się podziały te wszystkie? No kurde no. Teraz to ja się na nich nie załatwię. Ale gdzie się podziały te nie muchy? Pszczoły. Któż to wie? Ej, no ale bez jaj. <laughs> Nie wiem, czy ja wszystkie pozabijałem. Tego, czemu? Czemu ich nie ma? No ludzie! Ludu! Dobra, dupa z tym.
Zrobilibyśmy pułapkę. Byśmy wsadzili chomika do tego naszego gówienka. Won! Kurde, no. To do czego? Lol, to do czego, madam? Kurde. Czy ja taki baran jestem? Co? Tu mi się już prawie skończyło przez te debilne chomiki. Co ja mam z chomikami, no ludu? Zabijmy se głąby. Pozbierajmy se to chińskie żarcie. Do celu marsz, nie poddawaj się. No kurde. Musiałem się przestraszyć. A po co ja to robię? Z drewna byśmy w ogóle zrobili sobie obiad. Lol. Jak się da, to ja jestem Stanisław Gąbka. No naprawdę, z tego ciekawe czy się da. 16 tych, ale jeżeli się jeszcze z tego da, to ja naprawdę, ja wtedy jestem, no mówię, że Stanisław Gąbka. Ciekawe, czy z kupy się da, pewnie też da zrobić. Dobra, bez jaj, przepraszam. Ja stąd spierdzielę. Już brzydko nie mówiąc. Dobra, tworzę z patyków. <laughs> Żarcie, lol. Patyki. Zjem. Ciekawe. O, życie mi jedynie dało. Obsrana kupa się nazywa to. Lol. Kilof zjemy, ale nie da się. Nie da się.
Zenek. I'm so hungry, już będziesz jadł to główienko. Się da? Da, ale nie będziemy. Nam się jeszcze przydą. Nie da się. Złoto się da zjeść. Wiem, że jestem porąbany co do tego. Damy to. Dodamy to. Lol. Nie możemy tego? Czemu? Wcześniej się dało, no lol. To. Może się już czegoś innego nie da. To. Lol. Ludzie. Zdrowa potrawa. Jedna upieczona ta marchewka. Surowe mięso, surowe te maliny, no zwykłe maliny w końcu. No i patyk. No może i nie patyk, ale drewno. No może Twix. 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 Co to by mogło być Twix? To główienko. Nie będziemy może jeść. A zrobimy z samych patyków jedzenie. <laughs> Ciekawe, co wyjdzie nam. Ciekawostki. Dobra. No szybko, zrób się potrawo. Potrawa stulecia. Nie wiem, co ja mówię, ale może być. Otwórz się! Jak cię kopnę. To za dosłownie zjemy tą potrawę i kończymy odcinek dzisiejszy. Niestety. Już czas. No i zrobił się nam dzień, bo się stworzył lag. O, już. No szybko, szybko, szybko. What the fuck? What the fuck? Hopla. To się da. No szybciej, bo mój ludek już głoduje. Ludu! Twórz się, ludu. Szybko. 13. 3, 12. O ja. 12. 11.
What the fuck, jak długo się robi całą noc. No, prawie całą noc i mniejszą połowę dnia. <laughs> Lol. Gdyby tak się naprawdę robiło, to człowiek by się zagłodował na śmierć. By nie miał co robić, naprawdę. Był głodnikiem już zawsze by tak... No bez ja muszę już coś zjeść, naprawdę. No twórz się. Chyba będziemy musieli przesiedzieć następny odcinek w nocy. No, mam... What the... Bewsztyki! Lol. Ja nie mogę. Bewsztyki mamy. Możemy to zjeść? O, jak mało nam dodało. Dobra, a więc na dzisiejszy odcinek kończymy. A w następnym odcinku... Co? Wcześniej się dało. Ja tego nie rozumiem, ludu. Ludu. Aha, bo to się i na innym kładzie. Słówka. Man. Dobra, kończymy dzisiejszy odcinek. Ciekawe, co nam za potrawa wyjdzie z patyków. <laughs> Lol, dobra. Kończymy dzisiejszy odcinek z naszym kolegą, któremu zmieniłem imię, no bo nie pamiętam wcześniejsze. Zmieniłem na Edwards. Dobra. Kończymy dzisiejszy odcinek. To już zapisałem. Dobra. A więc do następnego odcinku. W tej porze się nie... Dobra. Do następnego odcinku i pa! Jeżeli się podobał odcinek, daj łapkę w górę. A jak się podobał mój kanał, to dajcie subskrypcję. Pa!